Gratulacje przede wszystkim, zasłużone zwycięstwo. Czy pokrzyżowała nam kartkę, plany czerwona kartka? Nie sądzę, bo na pierwszą połowę niestety nie wyszliśmy. Widać było, że to niestety Polonii bardziej zależy na zwycięstwie w tym meczu, a to jest dla mnie sytuacja nie do pomyślenia. W 10 byliśmy w stanie strzelić bramkę, ale myślę, że to Polonia zasłużyła dzisiaj na punkty i no nie owijajmy w bawełnę. Musimy się bardzo zastanowić nad tym, co nie funkcjonuje. Zresztą mecz z Odrą dawał symptomy do tego, że w grze defensywnej może nie być za wesoło i rzeczywiście to się dzisiaj potwierdziło. Zbyt dużo pojedynków przegraliśmy. Przegraliśmy przede wszystkim walkę w powietrzu i środek pola, bo nie byliśmy w stanie wygrać chyba pojedynku o górną piłkę przez 45 minut. I to był na pewno ogromny kłopot dzisiaj. Także chyba słabsza gra defensywna zadecydowała i to myślę, że całego zespołu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera? Bardzo proszę.
Paweł Waniek, Telewizja Zebra. Panie trenerze, o ile zgadzam się, że przed tygodniem mecz z Odrą był naprawdę dobry, mógł się skończyć w każdą stronę, no i na pewno tym bardziej ta porażka nas bolała, bo to było dobre spotkanie i zaangażowania nie brakowało. To w tym meczu, trzeba powiedzieć, piłkarze obok niego przeszli, bo to Polonia, tak jak trener powiedział, no zdominowała Radomiaka, to już no niestety nie ma miejsca na kurtuazję, na wymówki, bo zespół walczący o awans, mierzący się z drużyną, no z całym szacunkiem, ale walczącą o utrzymanie, to on musi wygrywać, on musi punktować, a dzisiaj Polonia nas zdeklasowała.
Nie, oczywiście.
Ja tego nie rozumiem.
Ma pan rację. Ja uważam, że również jeśli chodzi o zaangażowanie, to zostaliśmy dzisiaj zdominowani przez Polonię i takie są fakty. Ja nie jestem w stanie znaleźć w tej chwili wytłumaczenia, które będzie logiczne, bo sam tak do końca nie bardzo jestem w stanie to wytłumaczenie znaleźć, bo skończyło się na okrzykach w szatni. Niestety na boisku nas nie było, zauważyłem to wcześniej, więc to jest na pewno kłopot. Zespół, który chce awansować, na pewno musi zagrać dojrzale i bardziej agresywnie. Z drugiej strony ja sobie może zdaję sprawę, że miejsce Polonii w tabeli jest tu, gdzie jest, ale jeżeli zwrócimy uwagę, jak doświadczony to jest zespół, jakimi piłkarzami dysponuje, na co może nie wskazuje tabela, no to umówmy się, ja wiem, że chcielibyśmy patrzeć przez różowe okulary, że Radomiak to jest zespół, który przebiegnie się przez tą ligę. Proszę mi wierzyć, że tak nie będzie. Jeżeli my nie podejdziemy do każdego meczu z maksymalnym zaangażowaniem, to będziemy mieli kłopoty z każdym w tej lidze. Zresztą tego przykładem jest Polonia, która sporo meczów dokładnie w ten sam sposób przegrywała. Także to jest pierwsza rzecz, na którą zwrócimy uwagę przed analizą taktyczną, ale to, o czym Pan powiedział, jest przyczyną tego, że przegrywaliśmy pojedynki 1 na 1. To Polonia była brudna po pierwszej połowie, to Polonia walczyła, Polonia grała ślizgiem, Polonia grała agresywnie w powietrzu, my nie. Nie wiem tak naprawdę w tej chwili, z czego to wynikało. Jeżeli myślimy, że coś się zrobi za nas i ktoś przejdzie obok meczu, to na pewno nie tutaj.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, Kamil Czarzasty, Sportowe Fakty. Panie trenerze, mam pytanie. Jak pan ocenia sytuację z drugim Drugi rzut karny. Czy pana zdaniem faul miał miejsce już w obrębie pola karnego, czy jeszcze przed 16 metrem?
Nie chcę oceniać, bo nie widziałem. Nie chcę mówić, że nie było karnego i sędziowie nas oszukali, bo nie wiem. Nie wiem, na tą chwilę, panie redaktorze, nie wiem, a nie chcę pochopnie rzucać jakichś sądów, czy sędzia nas skrzywdził, czy nie. Natomiast zachowanie Darka i atak na raz w tej strefie boiska, czy to byłby karny, czy rzut wolny, jest to zachowanie nieodpowiedzialne.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Włodek Wierzbowek od dnia, trenerze, czym była spowodowana zmiana Stanisławskiego?
Panie redaktorze, chcieliśmy troszeczkę zabezpieczyć środek pola, bo tam było troszkę kłopotów, a Mateusz świeży byłby chyba nam w stanie to zrobić. Zresztą chyba niezła zmiana. Niezła zmiana.
Ale panie trenerze, Szymon Stanisławski jedynie na dupie jeździł w tym meczu.
No nie tylko. Myślę, że dwóch byśmy jeszcze, przynajmniej Kościół w drugiej połowie. Myślę, że taki moment 15 minut drugiej połowy w dziesiątkę wcale nie był zły w naszym wykonaniu. Widać było, że chcemy. Dostaliśmy bramkę i to troszkę...
Ale czy trener nie widział, że ten Szymon Stanisławski to zespół podrywa, a trener odciął najlepsze ogniwo?
Aha, no to tak.
Nie rozumiem.
Ma pan prawo.
Dziękuję.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Bardzo proszę.
Michał Sztemperowicz, Telewizja Dami. Panie trenerze, Radomiak przegrywał do przerwy 0-2 i grał w dziesiątkę, czerwona kartka w 45 minucie. Czemu trener nie zdecydował się na zmiany w przerwie meczu? Radomiak przed.
Zmieniliśmy ustawienie, panie redaktorze, i to było tak naprawdę to, co mogliśmy zrobić. I w tą stronę chcieliśmy troszeczkę pójść. Zmienić ustawienie, zostać trójką. I to była reakcja na to, co się działo na boisku. Z tymi zmianami też pamiętajmy, że z tymi zmianami spokojnie. Mamy ludzi po kontuzjach, mamy ludzi po urazach i to nie jest tak różowo, jak chyba nam się wszystkim wydaje, że wszyscy są w pełni przygotowani, a dokonujemy tylko złych wyborów, bo proszę mi wierzyć, że tak nie jest.
Trenerze, rozmawialiśmy niejednokrotnie na konferencjach czy w wywiadach. Trener mówił, że ten zespół nie ma problemu z charakterem. Dzisiaj to trener podtrzymuje czy nie?
W tym meczu ten zespół miał problem z charakterem.